Święto Narodzenia Pańskiego odsyła nas do tajemnicy wcielenia, dogmatu wcielenia, o którym święty Jan Paweł II powiedział, że to jest największe święto w znaczeniu najbardziej przekonującego potwierdzenia wzniosłości naszego człowieczeństwa. Takie największe potwierdzenie tego, że jesteśmy tak cudownym dziełem Boga. Bóg wchodzi w ludzką kondycję. To też papież Polak, po to, żeby mógł kochać ludzkim sercem, żeby mógł pracować ludzkimi rękami, ludzkimi dłońmi, po to, żeby chcieć ludzką wolą i w ten sposób uświęcił tę ludzką rzeczywistość. Święto, które jest potwierdzeniem wartości człowieczeństwa, a jednocześnie to z kolei katechizm podkreśli, to jest to, co decyduje o specyfice bycia chrześcijaninem, o specyfice chrześcijaństwa. Bóg staje się człowiekiem, staje się mały. Dlaczego mały? Figurka Dzieciątka Jezus leżąca w żłobie jest najmniejszych rozmiarów. Dlaczego? Dlaczego Bóg stał się mały? Po to, aby mogło go pomieścić ludzkie serce, gdzie czasami tego miejsca jest tak mało jak wtedy w Betlejem. Nie było miejsca w Gospodzie. Bóg niejako dopasowuje swoje wymiary do pojemności ludzkiego serca, czasami zbyt małego. Niech te święta Bożego Narodzenia będą odkrywaniem tej cudownej prawdy, tego, że Pan Bóg stał się człowiekiem, chciał spojrzeć na nasze życie, naszą kondycję, nasze problemy także z naszej perspektywy, ludzkiej perspektywy. Spojrzeć tak, jak patrzy Bóg i uzgodnić to spojrzenie także ze spojrzeniem naszym, spojrzeniem człowieka. Życzę tego, aby słowa, które usłyszeli pasterze w noc betlejemską, stała się naszą rzeczywistością. Te słowa zawierają dwie prawdy w jednym prostym zdaniu, bardzo ważne. Dziś narodził się wam Zbawiciel. Życzę tego, aby różne sytuacje, także te trudne, które nam się jawią jako ciężar także, żeby były tym miejscem odkrywania dziś obecności Boga, dziś rodzenia się Boga. Dziś rodzi się wam Zbawiciel. Jezus Chrystus przychodzi dla nas, dla każdego z nas. Chce z każdym z nas się utożsamić i chce, abyśmy zaprosili Go do naszego serca. Nie było dla Niego miejsca w Gospodzie. Niech znajdzie się dla Jezusa Chrystusa w naszym sercu miejsce, które będzie dla Niego, dla Boga człowieka trwałym mieszkaniem.